Hej, cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone'a. Dzisiaj zaprezentuję wam deck, którym jest Elemental Mage. Jest to jeden z najlepszych decków w sumie teraz w mecie. Jak widziałem, to na Europie miał win ratio rzędu pięćdziesiąt dziewięć procent. Ogólnie, jak widać po koszcie kart, jest to deck agresywny, skupiający się na tym, żeby co turę zagrać jakiegoś żywiołaka i korzystać z synergii. Yy, ale też da się w nim zrobić combo O T K, które dość często i tak działa, czyli ten stronnik, że no za każdego żywiołaka, którego zagraliśmy, zadajemy jeden obrażeń, no to da się na przykład zadać dziesięć obrażeń, cofnąć go na rękę, znowu zagrać to dziesięć obrażeń i tak naprawdę wykończyć naszego przeciwnika w jedną turę. Tak jakby się ten tego nie spodziewał. Yy, ogólnie deck jest moim zdaniem bardzo silny, bardzo fajnie się nim gra. Dużym plusem jest to, że ten deck jest bardzo tani, jak na deck, który jest w mecie. Jak zwrócicie uwagę, to tu nie ma ani jednego, jak się nie mylę, epika. Nawet jest mało y, rzadkich kart, więc ten, stworzenie tego decku jest y, bardzo, bardzo tanie po prostu. Więc da się go zrobić kosztem chyba jednej legendy, jak się spyli. Yy, bo większość tych kart i tak myślę, że, że macie. Yy, deck do niego oczywiście zostawię w opisie filmu, a teraz pokażę, jak wygląda rozgrywka. Dobra, pierwszą gierkę tutaj mamy na szamana, jak widać.
Król Gromu! Jam jest pogromcą bogów i królów!
Okej. No ogólnie deck jest na tyle tani, że zostawiam sobie po prostu jak najtańsze karty. Tych się pozbędę, nie są im potrzebne do niczego. Okej, fajnie, że mamy te dwójki, bo one naprawdę super nam tutaj e, ulepszają stół.
Pozwól, że rozdam karty.
I zastanawiam się nawet, skoro mamy je nawet dwie, jeśli nie zagram z pierwszej turze, to skoinuję ją. Jeśli zagra coś, co jestem w stanie zniszczyć, to zagram to. Chociaż dobra, to ma jeden dwa. Jaka jest szansa, że mi to zniszczy? Więc moje szczęście duże, ale zagramy sobie od razu tą dwójkę. I zobaczymy, co on na to odpowie. Aby tego nie zniszczył od razu. Dobra. Eee... Hmm. Musimy się tego pozbyć. To jest zbyt niebezpieczna karta, że tak powiem. Rzucimy sobie jeszcze to, bo ten z tym boostem będzie fajny. I od razu mu to zniszczymy. Nie chcemy, żeby on sobie zboostował te żywiołaki. Yy, a my tym samym sposobem mamy fajnego ziomeczka. W następnej turze też sobie to możemy zagrać. Widzę, że też pod elementale. Okej.
No to co? No to my zagrywamy sobie to i też mu zamrozimy stronnika. Tak więc tutaj bardzo szybko po prostu yy, zapełniamy stół sobie tymi żywiołakami. W jakikolwiek sposób staramy się je zboostować. Yy, ten deck ma też duży potencjał do dobierania kart, no na razie tego jakoś bardzo nie widać. Okej, zużył, zużył to od razu, to jest świetna wiadomość. Yy, zagram nawet to. Dobra, straduję mu to. I zobaczymy, co on na to odpowie. Oby tylko nie miało burzy z piorunami. Bo to mogło zaboleć. Dobra, nie ma. Tego on się pozbył, żeby w żaden sposób sobie go nie skopiował ani nic takiego nie zrobił. Okej, no on to musi potradować. My też sobie to stradujemy. Tego sobie zostawimy na potem. Nie widzę sensu, żeby go zużywać, kiedy on jest w stanie wklepać gigantyczne obrażenia potem. Yy, tu sobie stradujemy. Zagram sobie jego Hero Power i tak. Trzeba się w jakikolwiek sposób zabezpieczyć, że nam się nie skończyły żywiołaki na ręce i żeby mieć ciągłość zagrań po prostu. Nie możemy się wyprztykać ze wszystkich kart. Okej. Tutaj sobie, no nawet to jest. Ehm, dobra, zrobię tak, żeby mieć pewność, że to zginie, bo nie chcę, żeby była sytuacja, że to zostanie na stole. I atakujemy. No i teraz albo dostaniemy drugiego tego, albo dostaniemy cofnięcie na rękę i no, wygrywamy już z chłopem. No tutaj to troszeczkę boli, ale sobie go... siedem, no jeszcze troszeczkę, dobrze mówię, czternaście, no brakuje nam jeszcze. Chyba że... Bo to się teraz ulepszy, prawda? Prawda. No i jak widzicie, da się zrobić O T K z tego. Idealny lethal, siódma tura. Tak więc to tego stronnika polecam zostawiać na ręce, nie tak jak ten chłop nim tradować, tylko zostawić go na ręce i w dobrym momencie go po prostu zagrać, kiedy mamy gigantyczny potencjał, żeby zadać dobre obrażenia. No i co? Przejdziemy sobie od razu na stanie gierki. Ok, teraz bijemy się z Rexarem. Jeszcze w tym sezonie, jakby od początku tego miesiąca, nie grałem jakoś dużo rankedów, więc też nie znam jakoś mega, mega dobrze tej mety. Kojarzę w miarę te deki, ale nie pamiętam, co dokładnie prezentował yy, łowca.
Pozwól, że rozdam karty.
Dobra. Mm, myślę, że zagram sobie to, bo nie mamy jakichś wybitnych zagrań tutaj. Fajnie, że to dostaliśmy. Jeśli to jest aggro, to, to to go bardzo spowolni. A to jest aggro.
Dobra. Mm, my sobie zagramy tak i tak. Następnie poleci on, on i on, myślę. Jak sobie mu zrobimy niespodziankę, a potem będę mógł dobrać y, kartę jakąś. No to musimy niestety stradować, bo nie mogę mu tego zostawić na stole, tak? No i dobra. Czyli robimy tak, tak i tak. Tu mu dwa te czerwie traduję. No i tu na szczęście ten ma cztery, więc y, musi jeszcze coś chłop dograć, żeby w stanie go zniszczyć. Następnie dobieramy cztery karty, więc y, nie tracimy na tym zagraniu. Okej, żaden problem w sumie dla nas. Tego szczeniaka mu zabijemy i dobieramy sobie te karty. Żebyście się nie zdziwili, bo to jakby może być mylące ta liczba w nawiasie, ale tu jak się doczyta dokładnie, to dobierz kartę i powtarza się za każdego żywiołaka yy, zagranego. Ojejku, tego będzie trzeba rozwalić szybko. Yy, dobra, zrobimy tak po prostu. Yy, I zagram sobie jego. I jego, straduję mu tego pieska. No i chłop już ma duży problem. Ja... <laughs> No, tak jak mówię, ten deck ma chore win ratio i naprawdę <laughs> bardzo łatwo się nim wygrywa. No to do następna gierka, no tutaj nie ma co gadać więcej. Okej, kolejna gierka na szamana. Już takie zrobiłem y, combo, że y, golda już nabiliśmy z serii zwycięstw. Dobra, bałem się, że żadnych jedynek nie dostanę. Yy, ale jak my zaczynamy, to nie będę marnować tego, tylko sobie zagram najpierw to. Może jakaś fajna dwójeczka wpadnie i bardzo fajna wpadła. Bardzo fajna trójeczka wpadła. Też muszę przyznać. I co, to znowu będzie pod elementale szaman? W, w końcu się sprawdziło to, że yy, powstały właśnie deki aggro, które naprawdę działają. Właśnie tak mnie bolało to w tym ostatnim dodatku, że ktoś zagrywał Zilliaxa i był koniec, a tutaj ciężko jest nad tym Zilliaxem na niektóre rzeczy odpowiadać. Okej. Czyli się na takie główienko będziemy bić. Serio? Jakiś kontrol czy aggro to będzie? Teraz ciężko mi jest powiedzieć, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczymy, co dostanę z tego.
Fajne. Skorzystam z tego. A dobra, zagrałem tego w tej turze, czyli ten. Się wszyscy bałem, że straciłem do tego, tego boosta jakby. Myślę, że Hero Poweru użyję. Bo nie mam innego pomysłu, jak tutaj sobie z tym poradzić, więc zrobimy tak. Gramy tego. I trzeba właśnie pamiętać, żeby w każdej turze przynajmniej tego jednego żywiołaczka sobie zagrać. Nie możemy odpuścić ani jednej. Bo ten już bije cztery, no. Jak dobrze pójdzie, to może mieć Pyroblasta za trzy. Tylko nie wiem, na co teraz gramy, bo to jest coś bardziej... Kurde, no. Chłop grał tak kontrolnie bardzo, a tutaj jest to aggro. Albo jakiś dziwny deck sobie sam skomponował. Tak jak mówię, niestety nie znam jeszcze tej mety na tyle, żeby powiedzieć dokładnie, co to tutaj jest grane. Dobra. No bezpiecznie sobie gramy. I co z tymi piratami zrobi? Ta karta w ogóle jest mega mocna, bo zagramy to na początku następnej tury, przez co mamy pewną dowolność, żeby ich zboostować od razu, nie tracąc żadnej many, a przeciwnik nie ma żadnej odpowiedzi na to. Okej, czyli w taki sposób on z tego korzysta. Mocne zagranie. Jakby nie było. No to mi potraduje niestety. Kolejny zryw dostał, który też się rozbija. Dobra, tu już nie ma aż takiego bólu. Dobra, to też nie jest jakieś straszne. Dobra, musimy to stradować na pewno. Nie może to zostać na tym stole. Yy, dobierzemy sobie kartę. Zagramy to. Tak. Tak. Tego tradujemy. Totemik mu zabieramy. No i lecimy z tym koksem, no. Ten już bije sześć. Potrzebujemy jakiegokolwiek drawu. Mm, I żeby po prostu albo dostać cofnięcie na rękę, albo drugiego tego i wygrywamy. No a chłop się zaczyna odbijać, więc nie najlepiej. Kurde, znowu te żaby. Zaraz z tego będziemy korzystać, myślę. Jak nic tu się lepszego nie wydarzy dla nas. Kurde. A on jeszcze z piratem. No jakby teraz nam wpadł drugi ten, to... To byłoby świetnie.
Dobra, wybieramy kartę. To nie jest niestety drugi ten. Ale rzucę go, bo on tutaj poniszczy. No, żaby co prawda tylko, a chłopcy niestety przyzywa tego ze zrywem, ale myślę, że nie grozi nam lethal, kiedy on ma tylko tyle rzeczy na stole. Nam by się przydał właśnie ten draw tego jeszcze jednego. Mam trzy karty w deku, które dają mi lethal. Jak je dostanę, no to, to nie będę marudzić na pewno. No, powinniśmy być bezpieczni w sumie, jak to też mam, żeby sobie pancerz dodawać. To jest właśnie taka karta, która spowalnia grę przeciwnika i umożliwia nam właśnie przedłużenie gry, żeby tego móc zagrać. O kurde. I co, i dostanie boosta? Nie. Bo on jakby go nie rzucił. Bez sensu w sumie jest ta interakcja trochę. Dobra, traduję. To znaczy, że my się zbliżamy do zwycięstwa. osiemnaście kart w talii i trzy dające zwycięstwo. Hmm. O, jest drołek. No ale dalej... O, jest to, co chcemy. Dobra. Yy, to teraz na pewno zagrywamy tak. Na bezpiecznie teraz, żeby on sobie nic tutaj fajnego nie mógł już zrobić. No Hero Power też już nic nie zdziałam, to po prostu zagram dwóch tych. I no jedyne co, no to on nie może teraz Lethala wykręcić. Jeśli nie widział Lethala w tej turze, no to już wiadomo, wygrywamy, a jeśli się nie healnie w jakiś chory sposób. Dobra. osiem, osiem, no to kolejny winek. A tutaj się już przedłużyła gierka o dwie tury. <laughs> Dobra, i po chłopie. No jest tak jak mówię, to jest aggro łamane na O T K, no. Z tego nawet jak jest dalszy etap gry, to da się wyciągnąć chore wartości tego damage'a. No dobra, to od razu nexcik, jak tak lecimy. Dobra, teraz na roga się bijemy. Więc coś nowego.
Niech rozpocznie się gra.
Okej, no to wywalamy jego i jego. Jest tyle jedynek i dwójek, że... O, dostaliśmy właśnie ją. Yy, ogólnie wiem, że w wersji tego deku yy, no jest ich kilka, wiadomo, czasem się to różni tymi pojedynczymi kartami. A często się dodaje je dwie. Ja myślę, że dwóch nie trzeba, bo wtedy jak mamy sobie rozdanie, to sobie po prostu mm, niszczymy szansę na to, żeby zachować tą ciągłość żywiołaków. Tutaj najpierw go zamroziłem, a nie zagrałem to, bo w następnej zagram kolejnego za jeden i on już się będzie ulepszać. Więc myślę, że tutaj lepiej było w ten sposób zrobić. No to widzę, że gierka się układa pod, nasz, po, po, pod nasze combo. Jak jest już dwóch na ręce, to tak naprawdę jedyne co to nie możemy dostać w pierdzielu w pierwszych pięciu turach. W pierwszych pięciu turach. I co ziomuś na to? Tak się zastanawia i zastanawia. Okej, czyli na razie na spokojnie zagrywa, to dobrze dla nas. Ci już będą bić po cztery. Kurde, to nie fajne, tego nie lubię. Eee, dobra. To co? To my zagramy tego, dostaniemy jakiegoś żywiołaczka na rękę. Ciekawy żywiołak, to na pewno. Gorzej, że on może to sobie zaatakować i w następnej turze za Freda mu się healuje po prostu. Tego jak zagram, to mam nadzieję, że mu zdejmę tego chłopka z ukryciem. Ci już biją po cztery. Kurczę, nie pamiętam, co te inwokacje robiły. Wiem, że to było mocne, ale co to robiło, to za cholerę nie pamiętam. Było chyba jakieś clearujące, dające jakieś prowokacje czy coś takiego. Kurde no. Nie przypomnę sobie. Żebym tylko jakiegoś misplaya nie zagrał przez to. To jest karta, kurde, z tego, z Ungoro ona chyba była w dodatku. No to ją zwrócili do standardu w takim razie, nawet nie wiedziałem. Hmm? Tak po prostu sobie to zagrał? Bez żadnego ten? Dobra, ten, ten i ten. A, tego trafił dwa razy. No dobra. Po pięć już jest tutaj bite. Następnie możemy tego zagrać, więc też fajnie. Ale chłop się tyle nad tymi turami zastanawia, że naprawdę. Ile można? Co, on zaraz będzie brał te karty z innej klasy? O Jezus. Co, ty też traduje? Nie, tego trzyma cały czas chłop.
I zobaczmy, co tutaj wleci. Idealnie, no pięknie wleciało. Nawet to straduję. My musimy teraz na bezpiecznie grać. Jak mamy dwóch tych jeszcze cofnięcie do ręki, to nie ma żadnego sensu, żeby się spieszyć. To sobie zagram w następnej z kojnikiem. Zobaczymy, co w tym jest. Na pewno tam jest coś dobrego. No, a niech on sobie zagrywa. My po prostu musimy utrzymać kontrolę na tym stole, żeby nas nie zasypał. I na spokojnie go wykończymy tymi, myślę. No, ja chłop tyle te tury robi, Jezus Maria. Chyba na kalkulatorze liczy, co jest najbardziej obliczalne, żeby opłacalne, żeby zagrać. Kurde, co on robi? To chyba nie jest jakiś O T K. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pod wykopki O T K to bez sensu by było. No i co? No i jawczy chłopo. Będzie chyba najdłuższa gra nasza, ale nie ze względu na to, że jest trudna. <sighs> Okej. Chłop przyawczył. Dobra, skojnuję to i zagram sobie tego. Eee, dobra, weźmiemy to. Skoro nawczy, to możemy zrobić w taki sposób. Kurde, chciałem takie fajne mu zdziwienie zrobić. Ajajaj, a tu nie wyszło. Albo jednak, a jednak zagrał. No ale zepsuł sobie już tym, że jedną turę stracił i to jest dla niego koniec. Chyba nie ma zagrania, które mu pomogło. Podda się? No i za, no i kolejny winek na spokojnie. A to taki nieuczciwy, bo chłop awczył. No ale to z drugiej strony jest nasza wina. No ale co? Kolejny elegancki win. Same winy w sumie pod rząd weszły. Yy, więc bardzo fajnie. Polecam każdemu ten deck. Oczywiście kodzik do tego decku będzie w opisie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.